Cześć wszystkim, tutaj Bonoku i witam was w moim pierwszym filmiku serii z gry Happy Wheels. Myślę, że będzie zabawnie i fajnie. I myślę, że wam się ten filmik spodoba. To zaczniemy od wybrania mapki użytkownika Rojo. Znaczy Michałek 12342. Mapka się nazywa Rojo. Możemy wybrać. To sobie wybiorę tego. Nie jedź tam, śmierć cię czeka, ja nie żartuję. A zrobię tak na złość i muszę zobaczyć, co tam jest. Dobra, miał rację. Mogłem tam nie iść, ale to tam chciałem sprawdzić. No, co? Dziadki! Wyścieli mi armata. Armacia mi. Tylko nie głową, nie głową, nie głową, proszę. Bez głowy to ja dziękuję. Jednak to chyba Pongim miałem grać. No, mogę tak też przeskoczyć. Jej, no weź, weź do tej armaty. No, super. To dziadkiem pojadę. I tyle. Nie będzie po sprawie. Nie. Dziadkiem się nie da. Dziadkiem się nie da w ogóle jeździć. Niestety nie. Co w tym niby takiego trudnego? <gasps> Już wiem, co w tym takiego trudnego. Nie. A, tam dziecko to tam. No ciekawe, jak to przejść. Już wiem. Jadę na speedzie, co tam? Co tam dziecko? Popsuje się. Powolutku. Czekajcie, powoluteńku, powoluteńku, trzeba tak sobie zjechać. No, dupa. Nie będę tego przechodził. Hope you can a flea. You. Du, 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 du. Jak daleko. Moja pierwsza mapka, którą przeszłem. Haha. Jeju, znów to samo wybrałem. No fajnie. Nie mam, normalnie nie umiem w to grać, ale coś mi naszło, żeby nagrać. Ciekawa mapka. Du, du, du. Jej!
Ale fajne te mapki niektóre. Takie, które przechodzę. Znowu. Tu, tu, tu. Jakie łatwe mapki tutaj. Dostrzegam. Bez komentarza. Mikołajem i tyle. Ho, ho. I po ho, ho, ho. Uważaj, bo Mikołaj się zaraz nabije, no. Z tego nie, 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 nie. O matko. Elfy mnie bronią. No teraz będę musiał sam jechać. Zaraz na mordę Mikołaj upadnie. No nie, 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 bo sobie głowę złamiesz. Nie! Moje sanie. No. 101 i to tylko za 4. Dobrze, dobrze. No gdzie do tyłu lecisz? <laughs> Przeleć to. No przeleć to, debilu. No. Teraz nie, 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 nie. Ła! No. A tak mi tamte plansze dobrze szły. Nie, nie, o nie. Co to było? Sorry was, ale to trzeba jakąś chudą postać wziąć do dorzucania. Mikołaj tam się nie zmieścił. No co to? Wyjdź tam. No co to za... Ora. Nie da rady. Nie będę czytał, bo nie umiem angielskiego. Przyznaję się. Co to? Jak mnie to martwi, żeby... <laughs> Jak to wyglądało. Przepraszam was za ten kaszel. Po prostu... To szybko tak wakacje zleciały, a ja... No a ty... Niestety trzeciego... Tak. Już idę na rozpoczęcie roku po prostu... Po prostu no...
Po prostu, no tak nie chce mi się iść. Ale nie ma co poradzić. Normalnie jakbym mógł, to bym normalnie zrobił tak, żebym w ogóle nie chodził do szkoły, bo to tak niby pomaga w pracy. Tu, tu, tu. No ale no to jest nudne strasznie. No, siedzisz, słuchasz jakiegoś babska, który ci gada o jakichś tam historiach na polskim i na matematyce w ogóle. Na matematyce w ogóle czasami nie ogarniam. I mówię wam, naprawdę. Ciągle te same plansze wybieram. Co to? LOL? Normalnie, no normalnie nie chcę iść. Jezus Maria, jak ja bym się zamienił z chęcią z moją mamą albo z tatą, żeby za mnie chodzili do szkoły. Jaki to by miał wtedy luz. Całe dnie na dworze. Nagrywa od czasu do czasu. Tak chcę ponagrać filmiki na kompie, posiedzieć. Tak, to tylko teraz będzie pisać, uczyć się i no normalnie no tak nigdy nie zdam z czerwonym paskiem, przecież to jest, dla mnie to jest niemożliwe, dla mojej mamy możliwe, powiedziała, że jakbym się postarał, to bym zdał z czerwonym paskiem, ale ja <laughs> nie zdam, bo ja nie dam rady. W mojej klasie tylko dwie osoby zdały. No. Dwie osoby zdały z czerwonym paskiem, a dwie osoby nie zdały. Ja nie wiem, jak można nie zdać w czwartej klasie. Przecież to jest jakaś niepowaga. No rozumiem, że nie można nie zdać w gimnazjum, bo to jest już wysoki poziom. Ale w czwartej klasie... Tu, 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 tu. I naprawdę, ja no, z chęcią bym się wypisał z angielskiego, z polskiego, matematyki i w ogóle z takich właśnie tych języków. Wszystkie bym się wypisał. Najlepiej. Bo to trochę takie... Po prostu no... Te wakacje tak minęły, że po prostu no tak szybko, że pamiętam, co ja robiłem na początku wakacji, co robiłem na początku, na rozpoczęciu czwartej mojej klasy.
I dlatego normalnie no po prostu ja się już nie mogę doczekać. Już się kończą wakacje, ale ja się już nie mogę doczekać tych drugich wakacji już po piątej klasie mojej. Jezus, to już będzie niedługo, już jeszcze tylko roki. Szósta klasa już idzie. Zdam testy. I to jest strasznie, strasznie głupio. No ale już tam przestaję w ogóle gadać o szkole, bo to jeszcze przecież jest jeszcze te 2 dni. I tym właśnie zakończam. I tym właśnie zakończam mój filmik. Cześć!